No więc w zasadzie Władimir Putin wyszedł z twarzą z tej sytuacji. To jest cytat z Ryszarda Terleckiego.
Czy ty chcesz okazać swój brak miłosierdzia, czy ja będę pierwszy?
Po tobie.
To jest po prostu wypowiedź nieprzytomnie głupia. Powiem to chyba najprościej jak można. Jakie wyjście z twarzą z sytuacji, w której ktoś najeżdża de facto terytorium obcego państwa, wysyła tam w tej chwili wojska. Przecież wiadomo, że nie wysyła ich tam na wczasy, tylko po to, żeby te wojska z Doniecka i Ługańska szły w stronę linii rozgraniczającej i zajmowały tę część obwodów donieckiego i ługańskiego, które wciąż kontroluje Ukraina. To jest wstęp do wojny, do inwazji, w której będą ofiary, ludzie będą ginąć. To, że mówię, że Putin zakiwał się, bo musi zmienić o 180 stopni swoją narrację sprzed jeszcze kilku tygodni, to nie oznacza, że on z czegokolwiek teraz wychodzi z twarzą, bo to jest człowiek, który nie myśli o tym, czy wychodzić z twarzą, czy nie, tylko żeby się bić, żeby iść do przodu, żeby zabijać, żeby podbijać, żeby niszczyć. Nie ma żadnego, ja przynajmniej tego nie widzę w tym momencie, żadnego uzasadnienia do tego, żeby mówić, aha, to sytuację mamy już załatwioną, pozamiataną, nic wielkiego się nie stało. Stało się coś potwornego, stało się coś, czego w Europie nie oglądaliśmy od dziesiątek lat. Stało się coś, co będzie niezwykle brzemienne w skutki i dzisiaj jest czas nie mówienia sobie, ach, to dobrze, to możemy iść na papierosa. Zdaje się, pan marszałek Terlecki ma i zdjęcia dokumentujące te czynności i wyluzować się. Tylko musimy dzisiaj z precyzyjną, ale z chirurgiczną precyzją reagować przy użyciu wszystkich narzędzi, jakie ma wspólnota narodowa, żeby żołnierze rosyjscy nie posunęli się ani o krok dalej i nie zabili ani jednego więcej ukraińskiego żołnierza.